300 SK jest zajebista też.
A FJR-ka.
FJR to już turystyk jest, to już nie, to coś ze sportem.
A całkiem ładnie chodzi.
Nie, no to tak, ale ta pozycja już taka nie, ja jednak coś chcę, żeby wyglądało na sportowy, wiesz. Kawasaki jest to ZZR 1400, nie podoba mi się.
Kurtkę, kaski.
Położę gdzieś tam na...
Ja zostawiam.
Drugi raz nie masz koszulki.
Założymy wszyscy.
No nie, wszyscy nie, bo jest ten. Sławek, zakładaj.
Ja będę... Nie, dla Adama zostawiłem, żeby naturalnie wyglądał.
Naturalnie.
Ja ten hebel wezmę.
Tak. Ale z ciebie kobitka niezła.
Jakbym tak jechał kaskę, tylko założył. O, jak Janosik.
Jak Asterix, normalnie jak Asterix wyglądasz.
Obelix.
Bo to się tu naciąga, rozumiesz? To nie jest taki kit.
O, proszę.
O, i tu masz
A fajka pokoju już śmieszna. Chciałem przeczeszę się. Adam, coś się pióropusz złamał.
Zrobiło ci się gniazdo.
Może z mojego?
Akurat pani ubrała tył do przodu.
Ja tył do przodu?
Ja też, widzisz, i teraz będzie tip-top.
Akurat tył do przodu pan ubrał. Musi być ładnie wymalowane z przodu.
Aha.
No, o. I tam przy totemach proszę sobie porobić.
Tak,
No już idziemy robić przy totemach.
Jesteś jak paw. Łatwiej normalnie. Grączy jeleń.
Tak jest.
Gdzie tam rękę wkładasz?
Dojenie krowy. Jedną minutę. Rabel, gdzie ją trzymasz?
Za otwór <laughs> wlewowy.
Aż jej się oczy otworzyły.
No, ale ładnie wzorowane jest.
Idziecie z nami?
Krową?
No idźcie do krowy.
Na wierzchu można usiąść jeszcze.
Nie, bo...
Na wierzchu.
Złap kartę.
No.
No i jak?
Taka zalotna.
A jak?
Chyba coś dzisiaj będzie między wami.
Chyba cię do tego tipi zaproszę.
Zamknięte.
Zamknięte. Oj, tam byśmy się w jednym zmieścili. O, widzisz, że tam już wchodzi. Proszę, już zapraszam Monikę. Hej, hej. Macie pół godziny.
Tu. I zniknęli.
Fajnie.
Mam skalp.
<laughs> Oskalpował kogoś.
Zakładaj, bo jeszcze nie miałem.
Inny.
Nie ma kierownicy.
O! Takiego byka. A nie. Już masz cieniutko. Ten włos rozwiany.
Chodź. My life.
A to teraz musisz mnie ściągnąć stąd.
O, sama wlazłaś, sama zejdź. O. Dziwna maciora.
No.
Hello. O, ona sobie może stąd wyjść. Dzień dobry. Dzień dobry. Mam nadzieję, że nie jest agresywna. Bo ma drzwi otwarte dzisiaj.
Jak ona się zaraz dziubnie, to zobaczy.
Ona nie wie przecież, ona nie jest taka.
Ona nie wie. Ona nie wie.
Gdzie tam wchodzisz, no?
Ale zobacz, patrz, patrz, ona jest maciora, widzisz?
Adam!
Zobacz, ona ma małe.
No przecież ona cię ugryzie, no zwariowałeś.
Ta.
Przyniesiesz coś do domu jakiegoś syfilisa.
Tam masz trusie, zobacz, jak to mało.
Ale nos ma jak gniazdko w domu mnie w ścianie.
Na 220.
Tamte mają fajnie cieplutko, nie? Ale to by nie było co obgryźć, nie?
Widzisz, świnia coś siebie robią.
Sam tłuszcz, te golonki takie słabe.
Nie no, akurat na ognisko. Po co dużego kija szukać, nie?
Myślisz?
No. Gdzie to wymyślają?
Tylko ją ogolić. To taka antrapa.
To jest cena 23 zł, nie wiem czy za to, czy za wypożyczenie.
Przyjechali jeszcze jacyś na motorkach.
Tak.
Właśnie, ile po prostu wiesz.
Ale patrzcie, motocykliści.
Zabłądzili.